W kościele parafialnym pod wezwaniem Ducha Świętego w Słubicach uroczystą mszą świętą w intencji ojczyzny rozpoczęły się obchody Narodowego Święta Niepodległości. Po mszy świętej odbył się koncert z okazji dzisiejszego święta.
Świętujemy ten dzień szczególnie dzisiaj właśnie myśląc o niepodległości, myśląc o dobru ojczyzny, o dobru nas wszystkich. Także zebraliśmy się tutaj w kościele. Dzisiaj właśnie przed momentem zakończyła się część obchodów religijnych. Później po południu jeszcze obchody świeckie na Placu Bohaterów. Przygotowujemy w tej chwili się do krótkiego koncertu patriotycznego również. Także myślę, że jak co roku godnie uczciliśmy ten piękny dzień, dzień, w którym wszyscy powinniśmy się radować, ale również wszyscy powinniśmy się zastanowić nad tym, że wolność, niepodległość nie jest nam dana na zawsze. O to powinniśmy dbać sami, bo to tylko od nas zależy, jak długo taką niepodległość utrzymamy.
Ten dzień to jest dzień radości i tak powinien być odbierany. Obserwujemy, jak pięknie obchodzą ten dzień Amerykanie 4 lipca, jak pięknie bawią się Francuzi na Polach Elizejskich. My obchodzimy ten dzień z wielkim szacunkiem, z wielką radością, ale dzisiaj jest mi smutno obchodzić ten dzień. Dzisiaj, gdy myślę sobie, że na wschodniej granicy buduje się mur przeciwko drugiemu człowiekowi, gdy w lasach płaczą dzieci smutne z matkami, to jest mi smutno też, dlatego że mamy ludzi, którzy mówią, że to jest demagogia. Cierpienie ludzkie nie jest demagogią. Powinniśmy do drugiego człowieka wyciągnąć rękę. Do nas też wyciągnięto rękę. My też w latach 80. jechaliśmy do Kanady, Stanów Zjednoczonych, Austrii, Niemiec i nam pomagali. My dzisiaj stawiamy mury. Nie tak powinno to być. Powinniśmy jednak patrzeć z empatią na tych ludzi, że to są ludzie. To nie są ludzie, którzy nam zagrażają. To są ludzie, którzy potrzebują pomocy. To są ludzie, którzy uciekają z kraju, gdzie ich mordują, gdzie nie mają własnego domu, gdzie jest wojna. Ci ludzie też powinni czuć, że mają wsparcie w nas, w nas ludziach bogatych, Polaków, którzy wiemy, jak trudno jest mieć własną ojczyznę. Odzyskaliśmy tę ojczyznę, ale też pomóżmy innym.
Na tym zakończyła się patriotyczno-religijna część obchodów Święta Niepodległości. Kolejne wydarzenia miały miejsce na stadionie Słubickiego Ośrodka Sportu i Rekreacji oraz na Placu Bohaterów, ale o nich mówimy w poświęconych im newsach.